I siedzimy sobie w tuk-tuku. Jesteśmy w Bangkoku. Po 5 minutach stania na skrzyżowaniu w końcu ruszyliśmy. No i jedziemy. Jak na razie widzę, że pan jedzie w dobrą stronę. Bo nie jesteśmy pewni, powiedział, że nas zawiezie, ale nie jesteśmy pewni, czy wie gdzie. Więc zobaczymy. O nie, następne skrzyżowanie.
Często. Pierwszy dzień w Bangkoku. Siedzimy 100 metrów od hotelu, a najdalej zaszliśmy 1 kilometr. Przy czym zgubiliśmy się od razu. Nie zwiedziliśmy nic. Siedzimy i pijemy. I nie wiemy, co dalej.
Pijemy daiquiri truskawkowe.
Mój partner podróży cały czas narzeka. Plany były duże. A jest jak to. Jest jak zawsze. Jakub, jak ci się podoba Bangkok?
Jestem bardzo zmęczony. Nie spałem od 3 dni. Jest gorąco. Od daiquiri mam zmrożony żołądek.
Ale pad thai było bardzo smaczne.
Pad thai?
Pad thai? Pad thai. <laughs>
No i nie wiem, no. Dzisiaj to chyba nic z nas nie będzie.
Nie zgadzam się. Jeszcze dzisiaj uszyjemy dwa garnitury u Armaniego. <laughs> Przejedziemy się tuk-tukiem po całym mieście i jutro wracamy do Polski. <laughs> I to będzie nasza one night in Bangkok.
A ja ogólnie forsuję plan taki, żeby już pojutrze uciekać na plażę, bo jest tak gorąco, że chyba nic innego się tutaj nie da robić w tym momencie.
Nie przesadzaj, jest najlepsza pora na...
Na lody koral.
Najlepsza pora na zwiedzanie. Wcale nie jest tak gorąco. Nikt nas nie gryzie.
Po mnie muchy cały czas chodzą.
Troszkę jestem rozczarowana Bangkokiem. Ale właściwie co ja widziałam? 1000 sklepów Armani.
I wszędzie tuk-tuki za 5 batów.
Jeżeli jutro będziemy w tym samym miejscu, to znaczy, że jest źle.
Myślę, że wieczorem coś więcej zrobimy. Znaczy wyjdziemy, będzie troszeczkę chłodniej i napijemy się piwa.
Ja wiem, co zrobimy. Pójdziemy spać. Póki co kiepski nasz globetrotterzy.
No, póki co jest dobrze.
Ale nie poddajemy się. Słoń będzie. I atak małp też będzie. Akcja się rozwinie. To był dopiero pierwszy odcinek.